Jej, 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 jej. Człowiek po urlopie wróci i niczego znaleźć nie może. Dobrze, że chociaż karty są. Jest pani Małgosiu. Troszkę pani się spóźniła.
No tak, musiałam pomóc naszej pani szpitalnej stomatolog, bo jej pacjent zemdlał.
Zemdlał pacjent, ojej. Taki ból jakiś, zapalenie?
Nie, przyszedł, usiadł na fotelu, pani doktor włączyła tą swoją maszynę.
No, no.
Tak patrzy na niego i mówi tak. A pamiętasz, jak mnie w szkole ciągnąłeś za warkocze?
Ha, o, fik.
Tak.
<laughs> Fik, pani Małgosiu, dobrze, ale wie pani co, tak, słuchawki mam, karty mam, ale fartucha szukam. No gdzie jest mój biały fartuch?
Pani doktor, białe fartuchy to odchodzą do lamusa. Reforma zdrowia. My
O!
teraz będziemy mieli kolorowe, takie jak w prywatnych przychodniach.
Tak? To jak ja będę miała?
Pani będzie miała taki miodowy, z czekoladowym kołnierzykiem i z czekoladowymi mankicikami.
No proszę. A koledzy, lekarze?
Wszyscy lekarze będą na błękitno. Na błękitne fartuchy i tu będą mieli takie piękne złote słońce.
Proszę, proszę.
Że jak pacjent przyjdzie, to żeby od razu mu się lepiej zrobiło, żeby szybciej zdrowiał.
<laughs> No na pewno mu się lepiej zrobi, a wy na biało będziecie.
A my będziemy na różowo.
Na różowo. <laughs> Siostrzyczki Barbie, tak? <laughs> No.
No, coś takiego.
Czego to nie wymyślą? A pamiętam, jak jechałam na urlop 3 tygodnie temu, to była jakaś firma, ale to ordynatora siostra była chyba.
Tak, siostra, siostra. A propos siostry.
Ona ma tak, bo oni będą szyć te fartuchy.
Oni będą szyć nam to wszystko.
Aha.
Ale tak, a propos siostry, to siostra Marynia to miała dzisiaj nocny dyżur.
No. No, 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 normalnie w szpitalu.
No i chyba dzisiaj wstała ze złej strony łóżka,
Dlaczego?
bo ma na nogach chodaki ordynatora.
Pani Małgosiu, pani to jest naprawdę, nic nie słyszałam. Nie wypada mi w ogóle mówić o takich sprawach. No, ale teraz jak ja będę miała ten miodowy fartuch, to ja muszę chyba włosy przefarbować na rudo, czy na kasztan.
Tak. Nie, pani doktor, to mi, bo ja już zaraz lecę po te fartuchy, ale jeszcze mi musi pani wcześniej tu pokwitować ten ekwiwalent 1000 złotych.
<laughs> Żartowałam. 1000 złotych?
Tak, 1000 złotych.
Podwyżka?
Nie, pani doktor, wszyscy dostaną 1000 złotych.
Co miesiąc?
Co miesiąc.
Niech mi pani uszczypnie.
<laughs>
O, raz wystarczy.
1000 złotych, bo my musimy być teraz, my mamy mieć nowy wizerunek. Nowe fartuchy, no i oczywiście tu wszystko. No przecież nie może pani przyjąć pacjenta z odrostami na włosach, czy nieuczesana.
No przepraszam bardzo, z jakimi odrostami?
Albo z obgryzionymi paznokciami.
Też nie obgryzam.
I 1000 złotych jest na kosmetyczkę, na fryzjera, na jakieś masaże, na kosmetyki, no i tak dalej.
Aha! Aha! I to rachunki trzeba zbierać?
Tak, tak, trzeba zbierać i co miesiąc będziemy się rozliczać.
Z tego 1000 złotych.
Z tego 1000 złotych.
Pani Małgosiu, no nie wypada pytać mnie panią o to, ale... A ciekawa jestem, czy łysy ordynator też na fryzjera dostał ten 1000?
Ale no tego to ja już nie wiem.
Aha. A może pani chociaż wie, skąd te pieniądze się wzięły? Jakiegoś sponsora mamy? Czy to z ministerstwa odgórne?
Nie. Ale nie, pani doktor, prosty zabieg zrobili.
No.
Wykreślili 1200 leków z listy refundowanej i pieniądze się znalazły. Jak się chce, to można.